Cześć! W tym tygodniu premierę miał mój autorski kurs tworzenia stron internetowych na WordPressie. I właśnie temu wydarzeniu poświęciłem ten krótki filmik, który właśnie oglądasz. Chciałbym przybliżyć Ci bardziej, co, co w tym kursie znajdziesz, tak? Sam ocenić, czy on jest dla Ciebie, czy warto zainwestować e, pieniążki, które, które za niego trzeba wydać. E, kurs, który nagrałem, zawiera e, dziesięć i pół godziny praktycznej, w stu procentach praktycznej wiedzy stworzenia stron internetowych na WordPressie. E, Tworzymy strony od podstaw, krok po kroku. Są pokazane e, cztery strony właśnie zrobione realnych moich klientów. Są to dwie strony firmowe, jedna strona typu one page, e, druga strona zakładkowa, e, gdzie jedną z zakładek jest e, firmowy blog. E, Trzecia strona to e, kompletny sklep internetowy od A do Z, e, sprzedający roślinki. I czwarta strona to typowy, typowy blog lifestyle'owy, również realnej klientki. E, Narzędzia, których używam w tym kursie do, do pokazania Ci, jak tworzę strony internetowe, są narzędziami w stu procentach darmowymi. Używam tam tylko e, motywów, e, wtyczek i innych rzeczy, tylko darmowych. Uważam, że e, inwestycja, jaką jest ten mój kurs, jest to na tym etapie wystarczająca Twoja inwestycja. Nie powinieneś wchodzić w żadne dodatkowe koszty, takie jak właśnie narzędzia e, płatne, na to przyjdzie jeszcze czas. Uważam, że kupując ten kurs, e, chcąc sobie zrobić stronę internetową, czy firmową, czy bloga, czy sklep, w zupełności wystarczy Ci ta wiedza, którą, którą tam e, zobaczysz. Jeśli natomiast chcesz e, uniezależnić się od etatu, chcesz przejść na swoje, chcesz zacząć tworzyć strony internetowe zawodowo, e, uważam, że również ten kurs jest dla Ciebie jako taka naprawdę solidna podstawa, która zaoszczędzi Ci dziesiątki godzin, e, które ja musiałem spędzić e, w swoim życiu, e, wertując materiały różne, wybierając to, co najważniejsze, ucząc się samodzielnie. Tutaj dostajesz to e, w stuprocentowej, skondensowanej pigułce. E, ja, gdy zakładałem firmę w maju dwa tysiące osiemnastego roku, e, nie wiedziałem jeszcze, czym jest Elementor, tak? E, najpopularniejszy, najlepszy moim zdaniem edytor stron, a dziś e, tworzę strony właśnie tylko na, na Elementorze. E, dlatego uważam, że jeśli chcesz e, zająć się tworzeniem stron zawodowo, e, powinieneś ten kurs kupić. E, jeśli oglądasz moje materiały na YouTubie, widzisz, jaką darmową wiedzę Ci daję, to możesz sobie wyobrazić, co będzie, jeśli kupisz e, mój kurs płatny.
Tak, co jeszcze? Jest tam bonusowe właśnie, bonusowy moduł skierowany dla tych osób, które właśnie chcą tworzyć strony zawodowo, w którym pokazuję swoje metody pozyskiwania zleceń na nowe strony, zarówno offline, jak i online. Sposoby, które działały, w moim przypadku działają i długo, długo jeszcze będą działać. Także to tyle, jeśli chodzi o ten kurs. A, jeszcze jest e, moduł e, taki, można powiedzieć, typowo warsztatowy, gdzie są tam po prostu informacje, których nie znajdziesz na moim kanale e, wśród darmowych filmów. E, to, z jakich narzędzi korzystam, no niech to będzie taką tajemnicą, tak? Dla tych, którzy kupią. Ci, którzy kupili, wiedzą, ci, którzy kupią, będą wiedzieć. E, uważam, że warto, ale to tylko moje zdanie. Przekonaj się sam. Link do kursu masz w opisie. To wszystko na dziś. E, jeśli nie dałeś jeszcze suba, możesz to zrobić właśnie teraz. Będzie mi miło. Będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. To wszystko na dziś. Trzymaj się. Cześć.